wybielić i zrobić siebie niewiniątko, które wcale nie wydzwaniało do Maćka i nic mu nie proponowało. W każdym razie u mnie w domu jest stanowczy zakaz zażywania wszelkich substancji odurzających, co w tym przypadku było główną monetą przetargową. Ale ten ktoś rzeczywiście ma rację, nie powinien nam się wtrącać. Maciek jest wolnym człowiekiem i może robić, co chce. I to też nie jest moja sprawa, czy skończy na ulicy sprzeczania, czy będzie żył w godnych warunkach. To jest jego wybór i rzeczywiście. W stu procentach się z tym zgodzę. Niech robi co chce. Ale tak czy inaczej myślę, że prędzej czy później to się skończy. Bo gdzie się podziała Karina? Gdzie się podział hater, olejnik, szofer, salem i tak dalej? Największym frajestwem za przeproszeniem z tego kogoś strony, które mnie zabolało, jest to, w jaki sposób ten film został ułożony. W jaki sposób został zupełnie przypadkowo wymyślony scenariusz. Zostałem przedstawiony jako tak naprawdę najgorszy sadyt który znęcał się nad Maćkiem, głodził go i nie wiadomo jeszcze co mu robił, aż do tego stopnia, że uciekł z płaczem i porwaną koszulką przez psa. W każdym razie, skoro tak bardzo chcesz mu pomóc, to mam nadzieję, że nie skończy tak jak reszta Twojej ekipy, czyli po prostu z ręką w nocniku. I nie namawiam nikogo do pisania negatywnych komentarzy w jakimkolwiek kierunku, tylko po prostu chciałem kogoś uświadomić, że należy traktować ludzi z należytym szacunkiem, zwłaszcza swoich dawnych przyjaciół. Kochani, prosiłbym Was o zachowanie zdrowego rozsądku i nie wyzywanie Maćka w komentarzach, bo to nie jest jego wina. Każdy ma wolną wolę, każdy może podejmować decyzje takie, jakie uważa za słuszne. Jeżeli podjął taką, a nie inną decyzję, no to po prostu to jest tylko i wyłącznie jego e, wola. Czy ja jestem zadowolony z tego, że on jest u mnie na kanale? Tak, ale czy ja mu kazałem przyjść na kanał e, i został przekupiony? Nie. Po prostu sam chciał dojść do tego kanału i. Wyzywanie mnie w tym momencie jest po prostu, wyzywanie mnie i oczywiście Maćka jest po prostu no, takie trochę żenujące z waszej strony, bo tak naprawdę ja nie miałem na to większego wpływu i ja po prostu e, pomogłem mu, jeżeli tej pomocy oczekiwał ode mnie. Just like that. I pamiętajcie, żeby nie traktować nigdy ludzi jak swoją własność, tylko każdy tak naprawdę ma własną wolę. Ja to już zrozumiałem jakiś rok temu i po prostu już to rozumiem: że każdy ma swoją własną wolę i każdy ma prawo decydować o swoim losie.